Siema! <laughs> No takiej paki to jeszcze nie miałem. Kompostownik. Ponoć niby lepszej jakości, ale to się okaże. Dobra, przyspieszamy.
Z gumowca przypierdolę, to zobaczy.
Całoroczna, kompostowa, minus 30 plus 45, ale będzie i tak od strony północnej, więc nie będzie go rąbać, chociaż słońce. 1260 litrów, jak będzie mało, to dokupię i złączę z tym. Co tu jeszcze? No nie jest, 1260 litrów. Dobra! Łapy się trzęsą, jakbym chlał, a nie chlam. Mam nadzieję, że sobie jaj nie robią i że to są kotwy do ziemi. O! <laughs> Kurde! Zaraz wybuchnę. Jak mam nie połamać tego, jak nie mogę tu wcisnąć? O Jezu! Pomoc, zobaczymy. Pamiętajcie, żabka będzie potrzebna. O! Voila! Tylko pytanie, na co to komu? Gdzie?
Z gumowca przypierdolę, to zobaczy.
Dobra, kolejny film z montażu, jak się trochę pogoda poprawi. Z wrzucania pokażę wam. Kurde, i ten. No nie wierzę, zaraz zobaczę. To do czego jest? Możliwe, że do gleby, ale ja sobie grubszym zrobię. Wiem co to. Żeby sobie wrzucać. Czyli wycinamy jedną kratkę. Zasuwamy. Cyk. Jebada. Na dole. Do wybierania, bo jak gnije, to z dołu wybieramy łopatą, nie? Czy czymkolwiek. Czyli tu. O.
Do góry i wyciągamy. Przemyślę to. Ale na górze też zostawię. Także zrobiony. Nic nie było popękane, bo oczywiście na aukcjach była jechana na nich, że tam było połamane, zaczepy, no idealnie jest spasowane. Zobaczcie, kurde. Tylko pytanie, jak długo podziała. No dałem trochę więcej. Zaufałem opiniom tam, nie ma tragedii, tylko z tymi zatrzaskami coś tam mówili. I teraz, żeby to dobrze jeszcze gniło, to pewnie klapy to i tak będą w kółko otwarte, albo je po prostu zdejmę, żeby tam deszcz walił. Wiecie, o co chodzi. Ewentualnie jak komuś to przeszkadza, to można tu dać kłódkę, widzę, nie? Bo pewnie jak wiatr jest, to wiecie. Upca, upca, upca. Dobra, ucieszony, złożony. Fajnie. Do następnego.